Program zawiera treści nieodpowiednie dla widzów niepełnoletnich oraz takie, które mogą urazić niektórych dorosłych. Oglądasz na własną odpowiedzialność.
To witam serdecznie, z tej strony oczywiście ja, rafalsony. Tak, wiem, prowadzę live'a, ale ten filmik będzie osobny, więc Michał, zaczynaj kręcić.
Tak, dokładnie. Siemano.
Oczywiście z nami jest Krzysztof, Carlos, no i oczywiście ja.
No i siemanko, kręcimy. I będzie kurwa samochód. No i oczywiście już nie mogę.
Serio?
Nie, czekaj.
Możesz, tylko musisz podejść.
Coś się zjebało po prostu. Dobra. I kręcimy.
Ale zamucił! Ale to się dzieje.
I samochód!
Ale mało nie wyleciało z orbity koło.
Samochód. Patrz.
Poszedłeś ślady Rafała i wygrałeś koszulkę. Brawo ty.
Kurwy!
Teraz ja.
No, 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 na spokojnie.
Ty. Ja chyba, kurwa...
Patrz teraz!
Jak caps lock, kurwa, włączam, nie? Jak za dużo go klikam, to kurwa się przestaje działać mi kurwa reszta klawiszy.
Ale leci. O, patrz, prawie misterii by było.
20 tysięcy!
20
Ej.
No.
tysięcy żetonów.
Krzysztof!
Yeah.
Krzysztof! Ty już wiesz, co to znaczy.
Oh yeah.
<laughs> Gdzie? Czekaj, jeszcze nie kręć. Ja muszę wrócić. Nie.
No jak to nie?
No teraz kręć. O. Kręcaj.
Co do jasnej.
Ej, to od caps locka kurwa jest.
A czemu to tak wolno?
Żeby... Nie wiem czego tak wolno. Drugi dzień już mi się tak coś...
A wiesz jak ja robię? Ja klikam kurwa tak kilka razy na S, tak mocno.
Ja, wariacik.
40 tysięcy dolarów. Yo.
No to będzie szaleństwo.
Ale kurwa, co jest?
Będzie. A mało brakowało.
A w ogóle o której zakręciliśmy? 20:45, no to 20:50 będziemy mogli. No dobra, no to co? Na dzisiaj to tyle.
No.
Kręciliśmy kółeczkiem. Dzięki wam serdecznie. Do zobaczyska. Trzymajcie się, cześć.
Wracam, idę coś do picia wezmę.
Hello, hello, witam was serdecznie. Tutaj Mazi zakręci także tego dnia, więc niech kręci. Zobaczymy, co mu wypadnie.
Dobra, to ja idę. To jedę kręcić.
To jadę, wpadnę do was.
Niech się dzieje wola boska.
Uwaga, kręcę, kręcę.
Kręć, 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 Halina. To dobrze, że wracasz tak. I hajsik, zobacz.
Stanko.
No ładnie, ładnie.
I się zwróciło.
Będziesz miał na koleżanki, 20 tysięcy.
Ile dostał?
Będziesz miał na koleżanki.
Żetonów?
Będziesz moją pierwszą.
Nie, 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 pieniążków. To do zobaczyska. Do następnego, trzymajcie się, cześć.
No żeton to też pieniążki.
Hello, hello, witam was serdecznie z tej strony rafalsony, Krzysztof, Artur i Kingsley także jest na sesji. Więc zaczynamy kręcenie kółkiem. Który dzisiaj pierwszy?
Tak, dokładnie.
A, dobra, ja już...
Kolejny dzień, kolejne kręcenie.
Będzie się kręcić jak w pralce.
A jak w betoniarce.
A co to stało?
Kręć, majster! Dzisiaj mamy oczywiście tak mało ludzi do kręcenia, ale to tam szczegół.
Akurat nie ma żadnego problemu i... O serio!
No, serio znowu koszulka? No ja pitole. To ja naprawdę nie mam się w co chyba ubierać, stary wariat. Dawaj, teraz ty.
<laughs> O, wariat.
Wariacik, kręć.
Najwyżej będziesz kurwa, no nie wiem, no otworzysz kurwa lumpek. No.
Lumpeks, dobre ty.
Skitu. Lumpex w GTA otworzy.
Lumpeks.
I poszło.
Co tutaj będzie? Co tutaj będzie? Jak myślicie?
Dzisiaj jakoś mocniej się udało. Czy będzie zniżka?
Patrz, jeszcze chwila. O, a już chciałem, żeby był ten twój ulubiony.
A to akurat była zniżka na 10 tysięcy żetonów. No, dobre i to.
No.
Nie ma co narzekać.
Nie ma co płakać nad rozlanym mlekiem. Ja ciągle wygrywam. O. To.
O, tak, dokładnie.
To. To. I to. A nigdy nie wygrywam. A nigdy nie wygrywam tego. Pięknie to pokazałem tym moim palcem. Pięknie.
Tak.
O, Kingsley, zobaczcie.
To było bardzo ładne.
Zobaczcie, jak Kingsley ładnie ubrany dzisiaj. O. Elegancko.
No, tak jak zawsze.
Jak ochrona, ty. Dobra, więc co, do zobaczyska i do następnego live'a. A ten to co, kolejny kosmita? No i o.
<laughs>
To dobra, trzymajcie się, do zobaczyska. Cześć! Hello, witam was serdecznie. Kręcimy kołem. Jest ze mną Krzysztof, dzisiaj tak, single, tylko ja i on. Nikt więcej.
No właśnie, tak wyszło.
Tak jakoś wyszło. Ale no, obiecałem, że będzie codziennie, tak? A czy codziennie, że będą, przypominam, będą tygodniowe kręcenia kołem. Oczywiście jednego w tym tygodniu kręcenia kołem nie będzie, żebyśmy wyrównali czas między 18 a 19. Więc dobra, nie przedłużajmy, wręcz zaczynajmy.
No, bo nam trochę długo z tym schodzi już.
Teraz wariat, kto pierwszy?
Nawet za długo.
Teraz ty zakręć.
Wczoraj ja pierwszy kręciłem, dzisiaj ty chcę zakręć.
Aha, dobra, to ja myślałem, że...
No. To było równo. Trzymamy kciuki. Gdzie on idzie? Stój.
No właśnie. I kręć.
Gdzie on polas?
No on tak zawsze robi.
Ty... Nie mogę się...
Kurwa.
O, ale...
Ale byłem blisko.
Ale
Ale byłem blisko, widziałeś to? Stary, dokumentujmy to.
widziałem.
Zobaczcie, gdzie byłem. Jakbym słabiej zakręcił, by była fura. Albym skakał z radości. No dobra, nie tym razem.
By było tu. Było tu.
Dobra, kręcaj.
A ja chcę dzisiaj dostać o. O, źle pokazuję, ale dobra.
Oj. <laughs> Kręcaj.
Niech mu będzie. Kręćmy tym badziewiem.
Regułę musiał przeczytać, wiadomo, bo jakby nie wiedział. Mogliby to raz w życiu pokazać i to.
Dobra.
Kręcaj.
Jak dzisiaj nie wygram czegoś konkretnego, to ja stracę wiarę w ludzkość.
<laughs>
O, dzisiaj mocniej przynajmniej zakręcił.
No.
Ma powera. Ma powera, powera i wygrywam samochoda.
O kuźwa!
Yeah! Yeah! <laughs> O kurwa. W końcu się udało, kurwa.
Ale wariat!
Jo, widziałeś, wariat?
Ale wariacik! A gdzie on idzie? No toż...
Tak to się wygrywa. Kurwa.
Wariacik!
Gratulacje, wygrywam samochód z podium. Oh yeah! Widzieliście?
Widziałeś?
Odtańczę taniec zwycięstwa.
<laughs>
Specjalnie, kurwa. Ja!
Dobra, to nie ma co.
Pierwszy raz mi się udało coś konkretnego wygrać.
Za chwilę zobaczymy samochód w akcji. A ta pani przeszła. Właśnie. Dobra, więc do zobaczenia już za chwilę. No i to jest właśnie samochód, który wygrał Krzysztof.
Zobaczymy, co to stać. Chociaż wiadomo, klasyczny samochód. W końcu wygrałem coś, bo to stare Ferrari.
Podobny do Ferrari.
To no. Jakby ktoś nie wiedział, to już na poprzednich filmikach kiedyś wygrałem motor, teraz udało się wygrać samochód.
No to...
Zobaczymy, co dalej los przyniesie.
Ale jaja, co? Ale ja byłem też blisko. Nie powiesz, że nie.
Niestety Bigson, jak widać, otwiera lumpeks chyba w GTA, bo same koszulki tylko wygrywa.
Nie no, dzisiaj 50 tysięcy. O co ci chodzi?
No, ale to dzisiaj, ale ostatnio to nie za bardzo.
No. Wiem, same lumpeksy, no. Nie wiem dlaczego. To jest smutne. <laughs>
Tak to się prezentuje. Nawet w miarę skręca. Nawet dobrze się trzyma, jak na takie klasyczne auto.
No. I ten brzmiek. Ryk. No, ładnie, ładnie. Hula się, ładnie.
No już 110 mil na godzinę. I tu jeszcze nie tuningowany.
Nie, no wariat.
Patrz, 120 mil na godzinę.
Zaraz cię w kosmos przeniesie.
Zaraz przekroczymy barierę dźwięku.
<laughs>
Oczywiście o, 120 jest, 120.
I fotoradar. <laughs>
Oczywiście. Cyk. Oczywiście zaraz dam jeszcze tu naszemu organizatorowi chyba się przejechać. By obrazu tylko też nie zniszczył.
Nie no ja, no gdzie no ja? O co ci chodzi takie?
Wszyscy go znamy z tego, że czasami lubi się nie wyrobić.
<clears throat> Toż to jakieś...
Dobra, zjadę na pobocze.
To jakieś pomówienia.
<laughs> Niedomówienia.
No, no.
<laughs> Siadaj się.
Kołami już zamielił. No i jak widzicie...
Tak.
O, Artur mi wysłał zaproszenie do gry. Patrzcie, patrzcie, ale śmiga. Teraz ja panuję nad pojazdem. Ale nie, no fajnie się jedzie. Skrętny faktycznie jest.
Pierwsze osoby też.
Faktycznie skrętny jest. W sensie, że da się opanować. Zmienia pasy jak...
To jest. To jest.
No, fajnie, fajnie.
Nie musiałem wydawać miliona prawie. Kosztuje prawie milion.
No, dokładnie. To ci się udało, wariat.
No, z ulepszeniami. O.
A teraz...
Patrz, widziałeś, jak się trzyma drogi ładnie?
No, ładnie, ładnie, no. Ładnie się...
Nie najgorzej.
Nie, nieźle, no.
To jeszcze można go stuningować. Jeszcze nawet nie jest stuningowany.
Jak to mówią, na seryjnych częściach. <laughs>
Tak, fabryczne.
No ale ładnie, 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 ładnie.
Pierwsze osoby fajnie. Może ci się uda następnym razem wygrać. No widzisz, każdy ma inne szczęście.
Tak. Do siódmego,
Widzowie oglądają, pamiętają.
do siódmego mam czas.
No. I tu już wydzwaniają z wytwórni.
Jojo, to wiadomo.
Chyba sobie zrobimy jeszcze jakąś sprzedaż. Zaprosimy jeszcze Arcika, bo dziś ma urodziny. Pozdrawiamy. <laughs>
<laughs> On już nas zaprasza.
No właśnie. Także zaraz chyba do niego dołączymy.
Dobra, to na razie na tyle.
Przynajmniej na godzinkę.
Skończymy filmik, więc do zobaczyska do następnego. Może następnym razem będzie gitara. Trzymajcie się, cześć.
Elo.
Witam, a dzisiaj jesteśmy na lotnisku. Jest z nami Masi i Krzysztof. A to jest właśnie pojazd, który wygrał w niespodziance. Tu się z lekko wyklepała, ale to się później wyklepie. Ale tak ładnie się prezentuje. Jest bez dachu.
Bo on lubi jak pada. Tutaj po prostu.
Tak, dokładnie. To właśnie Mystery z Mystery.
A teraz pokażę, jak on śmiga. Dawaj, wsiadaj. Pokażesz nam, jak śmiga. Prowadź ty, no.
Bez rewelacji, ale zawsze to już drugie auto, jakie wygrałem.
<clears throat> Tutaj zrób bączka czy coś i żeby ludzie zobaczyli.
Masz, bączka kręcę.
No, jak ładnie.
<laughs>
Tutaj to wariat, ty. Widzisz tego tu?
Korwetta to taka średnia, ale daje radę jak na swoją klasę. No, nie powiem, że żeby nie była najgorsza, bo jest najgorsza.
No, dokładnie.
Zobaczyć nawet ile wyciągnie bez tuningu.
Ty zaraz to jest... Ty weźmy teraz przywieź po to mój samochód tam. Nie?
Teraz nawet możemy spróbować się.
No właśnie.
Patrzcie, ten ma, jak to? Jak to się nazywa?
To to.
No, Proto. Dixon niech odlicza.
3, 2, 1, go!
Zobaczymy. No, więcej to było palenia kapcia. No i tak to jest. Tak się prezentuje samochód bez żadnego tuningu. Wygrany w samym kole, chyba, jako mystery.
Zapierdalczamy.
No, grubo.
Ty, dobra. Za chwilę się jeszcze na chwilę zobaczymy. Ale tak to fajnie się ten. Za chwilę się jeszcze raz zobaczymy. To jest właśnie autko.
Nie zauważyłem go, zlał się z otoczeniem.
Hello! Dzisiaj kręcimy drugi dzień bodajże, bo wczoraj nie kręciliśmy, wszyscy wiedzą z jakiego powodu. Więc ja zaczynam. Tutaj oczywiście ze mną jest oczywiście liczniejsza grupa. Tak, przedstawiam ją wam w takich propozycjach, bo nie chcę mi się wymieniać ich ników, więc macie ich w lewym górnym rogu. Dobra, i zaczynamy kręcenie.
Nie, to kurwa każdy zna. To najbardziej popierdolony.
Regulamin, my to kuźwa znamy i kręcimy.
Koszulka kurwa.
Będzie koszulka jak nic.
Patrz, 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 patrz. No kurwa. No
No nieźle.
Nie no idę.
Masz w koszulce, masz koszulkę wyjątkową.
Dzięki, dobra, starczy.
Nie no idę się uchlać kurwa w trupa.
Nie stawiaj mi tego tu.
Idę się uchlać w trupa. Dobra, dawaj Kingsley, nie pierdol.
Dobra.
Dawaj, tam.
Teraz ja?
Tam.
No dobra.
Kręcaj.
Kółko fortuny, kręć się, kręć.
I kurwa koszulka.
To będzie jak byk, patrz. 3, 2, 1, go.
Nie no, tu będzie hajs na pewno.
Chciałby.
No wiedziałem, że będzie hajs. Widzisz, ja przewiduję przyszłość.
Haha.
No, widziałeś?
Ja powiedziałem, że będzie koszulka, Artur powiedział, że będzie koszulka, a tu będzie hajs.
U mnie będzie kurwa samochód.
Nie no, u ciebie to będzie te RP pewnie.
No oby.
Wypierdalaj.
Czechu kolejny samochód?
Dawaj, dawaj.
<laughs> Kolejny samochód.
Tak?
No dawaj, dawaj, wariat.
Nie no, samochodu już raczej nie wygram, bo u mnie go nie ma.
Masz dzisiaj liczną publiczność.
Patrz tam, patrz tam.
O
Ja
Koszulka.
kurwa.
pierdolę!
Koszulka.
Dobra,
Rozbiłeś bank dzisiaj, mam los.
Jo.
Wczoraj dostałem RP 15 koła.
Dawaj. XDO, dawaj. Teraz twoja kolej.
Mówiłem, hajs albo koszulka, nic innego nie obstawiam. No, Michowe, trzymamy kciuki
No dawaj, wariat.
za koszulkę.
<laughs> W tobie jest...
Zawsze może być kolejna koszulka akcji, to jest... Koszulka to powiedziałem, główny sens GTA.
No,
Bez koszulki update jest brak update'u dla mnie.
No ty.
no 5000 RP.
O, 5000.
Ty, no ja już ciucholand zakładam, nie?
No dobra, dawaj krzychuj.
Ja na razie ten, mogę otworzyć komis, kurwa, rzeczy, kurwa.
No, dawaj, wariat.
No, lumpek trzeba otworzyć.
Będzie kręcił, więc poczekamy na niego, więc...
O, już mogę, kurwa.
Kręć.
O, może, dobra, dawaj, kręcaj.
Musiałem podejść do kasy jeszcze raz, kurwa, nie wiem, coś się odblokowało. Jakiś był bug, kurwa.
No dobra.
I będzie słabiutko pewnie kręcenie.
Dobra, zaczynamy.
Słabe kręcenie. A, dał kurwa w pizdę mu. Ogień na tłoki.
A jak, ma wylecieć w orbitę.
No. No i 30 tysięcy kasy będzie na 30 tysięcy
O, i też kasiora.
Piwo, no.
żetonów.
Nie, 30 tysięcy gotówką.
Żetonów wygrałeś. <laughs>
Dolarów.
No i gitara.
Tylko dolary.
No i dobra.
Dolary.
No, no tak, ale 30
Kasiorę. Nie, nie, że...
No i dobra, i to tyle.
tysięcy żetonów, czyli wygrałeś 30 tysięcy żetonów.
No, w sumie też prawda.
Kostucha już za chwilę wtedy zakręci,
No.
Także to by było...
Przeszedł jeden chuj.
więc trzymajcie się, do zobaczyska za chwileczkę. Mam jeszcze tu na chwilę, tak jak mówiłem, Kostuch będzie kręcił, więc niech kręci.
Kostuchuj.
Więc niech się kręci. I pewnie furę wygra, nie? No bo ostatni. Zobaczmy.
Kręci, nęci, a później umiera. <laughs>
Zobaczmy. Pa, ale wszyscy tak samo się cieszą te.
Mój samochód jest taki niski.
Machają tymi łapami, kurwa. Pa, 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 pa! Pa, wiedziałem, że furę wygra. <laughs> Dobre. Pa, ty nawet też rozpryskują jak wygrywa.
No nieźle.
Dobre, wariat. Jo. I on wygrał ten samochód właśnie. Ten tam. No, to gratki, kurwa.
Auto! <laughs> No, dobra. To co, do zobaczyska. No, ładnie. Witam.
No nie.
Mamy kolejny dzień skręcenia kółeczkiem.
Hello.
Kto dzisiaj pierwszy zaczyna? A może dzisiaj...
No mogę i ja.
A no zacznij. Kręć.
Wczoraj chyba zaczynał tamten, to dzisiaj ja zacznę.
To ja zaczynałem chyba wczoraj. Dobra, no i dawaj.
Nie, wczoraj zaczynał Kingslayer. A więc ogień.
Ale żeż kurwa ogień.
Ale zakręcił.
Ogień w szopie.
I będzie Mystery.
Yeah.
Yeah! Właśnie tego chciałem.
Co żeś wygrał?
Ale co ja dostałem?
<clears throat> Co jest kurwa, czemu ja odchodzę?
Właśnie jeszcze nie wiem, a zaraz się dowiemy.
Jezu, jak ja...
To ja... Wygrywasz tajemniczą nagrodę.
Jaką?
I jeszcze nie wiem, jaka to jest. To jest Invecto Cupetto, czyli będzie chyba samochód.
No to zobaczymy, dobra, teraz moja kolej.
To będzie pewnie ten Corvette. To będzie Corvetta Cabrio pewnie.
Teraz teraz wariat.
To możesz mi dać.
Patrz. Wygrałem samochód chyba. Jakby nie patrzeć.
Ale zakręcił pajak.
Jest się z czego cieszyć.
Pajak się jara.
Kurwa.
Ale będzie się kręcić.
O, nie wyleciał borówkę. Patrz, będzie Mystery? Nie.
Nie.
Za lekko. 2,5 tysiąca do levelu.
I ranga mi wzrosła. Słabo.
Brawo. <laughs>
Dawaj. <clears throat> Kurwa, już trzeci tydzień i ja samochodu
Ja się napiję na
Zakręcimy na to.
nie wygrałem.
Już.
zwycięstwo. To już 3 samochody wygrałem.
Nie.
A nie, 2 samochody i 1 motocykl.
No.
A i będą żetoniki? Nie.
Nie.
Będzie 20 tysięcy dolarów.
Aś.
Będziesz miał na browara.
Oh yeah.
No i dobra.
Dokładnie.
I to tyle z tego kręcenia na dzisiaj.
Yeah. Wypijmy to.
Więc do zobaczyska do następnego.
Ło, nie, skończyło się.
Trzymajcie się, cześć. Dzisiaj jest to piątek. Tak, weekendu początek.
Tygodnie koniec i początek.
No, więc... No dobra, bądźmy dżentelmenami dzisiaj, chłopaki.
Już był początek.
Niech kręci laska.
Piątek, piąteczek, piątunio, weekendunio.
To kręć, laska.
Transwestyta kręci.
Jo. Teraz ty.
Teraz...
Judyta kręć.
Co ja?
No tak, no kręć, no.
Kręć Judyta.
A, no dobra,
Dalej, gender
Judyta.
no to Doda wjeżdża na salony.
kręcisz.
Jo, dodam na salony.
Lady Gaga, kurwa.
Ej, moc Jedi, wkładam palca.
<laughs>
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 Co tak słabo śniadania nie jadłeś?
I koszulka będzie.
Chyba za mocno wjechał.
I będzie...
O.
Żetoniki.
No i...
Koszuleczka!
Koszulka, jest!
Nie. 7,5 tysiąca do levelu.
RP.
Dobra, teraz ja. Chyba.
O, level.
Dobra, teraz ja sobie zakręcę.
Dziękuję.
Wiola, siema chłopaki. Siemano chłopaki. I dzisiaj tak.
Siemaneczka.
Ale zakręcił, ale się kręci cały czas.
Ale urwie. Panie, coś ty kurwa, sterydy na śniadanie jadł.
No.
No patrz, jaki niefart.
25 tysięcy żetonów.
Dobra, chuj, to chociaż coś. Już myślałem, że będzie znowu koszulka i myślałem, że rozpierdzielę to.
I
Będzie za
Dobra.
odtańczymy taniec szczęścia.
co grać.
<clears throat> Ale kręcisz tą dupą. Dobra.
No to kręć.
Alfons, teraz ty.
Alfons.
Kręć, kręć
No jedziesz, kręcisz.
Alfons Los Santos.
dupinę. Regułki znamy.
Kręć. Tylko nie urwij koła.
Uno, dos, tres, cuatro.
Zobacz, no śniadania nie jest następny.
Ja pierdzielę, czy ty widzisz to, co tu jest napisane? Ja ci dam lajsko w pupcie i chuj. Kurwa, to będzie na filmie, ja pierdolę.
30 tysięcy.
A wczoraj było, też było.
No, to dzisiaj mam hajs.
Też coś koło tego.
<clears throat> To Kingsley. <clears throat> Dawaj, Krzysztof, teraz w tobie jest nadzieja.
A na
I ogień.
lepszyło, a wczoraj wszystko nie przechlałem na piwo.
No wiem, striptease.
Będzie kolejna fura do kolekcji? I czy będzie fura?
Nie, minęło.
Nie będzie fury. 10 tysięcy RP.
No i dobrze, dobrze.
Będzie level.
No to na tyle, wariaty. Są zadowoleni? Mam żetony, żeby przepierdolić się razem z Krzysztofem w kasynie, więc...
Nie. Dawaj tu to kozę z nosa, to zaraz ci chwilę poprawię, bo tu masz koza ci z nosa wystaje.
A tobie też koza wystaje, ty, Dawid, ja ci poprawię.
<laughs>
<laughs>
Dobra, więc co, chłopaki?
Coś ci wyleciało z rozporka.
Dobra, to do następnego razu, kurwa, mordy.
Więc do następnego, trzymajcie się, do następnego tygodnia.
Elo.
Hello!